To się nazywa dobrze wyrzeźbiona droga dla narciarzy. Elegancko. Można sobie jeździć. Mamy standardowo południe. Chociaż nie wychodzę zawsze w południe, ale wczoraj była Wigilia, dzisiaj Boże Narodzenie. Po obfici, obfitym, po obfitym jedzeniu, przeżarłem się oczywiście, wypadałoby coś spalić. Jakiś gościu tam zjeżdża. Także lecimy. Nie no, muszę sobie sprawić chyba narty, bo to, to wygląda, jakby to było przygotowane dla profesjonalistów. To jest zrobione specjalnym do tego sprzętem, a nie normalnie wyjeżdżone czy coś. Pięknie. Śniegu trochę napadało, ale nie było żadnych problemów. Tutaj na bieżąco odśnieżają, nawet jak troszkę wyżej się pójdzie, nie tylko w obrębie zabudowań. Także naprawdę elegancka sprawa. Nic tylko zjeżdżać. Ewentualnie wjeżdżać. <laughs> Ale wjeżdżać to już raczej nie po tej tutaj drodze, tylko raczej wchodzić tak normalnie na nartach. Nie wiem, jak to się nawet nazywa. Ekspertem narciarskim nie jestem, ale po tych śladach widać, że tutaj wspinano się po na, na nartach do góry. Taka sytuacja. Piękna pogoda. Śniegu troszkę spadło. Jakieś minus pięć czy minus siedem na minusie. Nie za dużo, nie za mało. O, samolot tam widzimy. Nie wiem, czy wy widzicie, ale już nie będę. No dobra, przybliżę. Tutaj widać ziomka.
Będzie lądował prawdopodobnie na lotnisku w Tromsø. Dobra, lecimy dalej. Weszliśmy troszkę wyżej. Ten samolot sobie leci. Tutaj kolejna wyryta ścieżka. Czy tam droga dla narciarzy. Ale ogólnie jest super. Dobra, już myślę, że nie będę więcej nagrywał. O, ktoś tam z góry zjeżdża. No właśnie. Pięknie. O to chodzi. Ktoś tu przejeżdża, ktoś tu zjeżdża. I o to chodzi. Elegancko. Już nie będę tak do końca nagrywał. W każdym razie tak tutaj to wygląda. No. Dobra, to idę dalej. Myślę, że już tu nie ma potrzeby dalej nagrywać. Pozdrawiam serdecznie, Selfir.